Zapraszam na kolejny odcinek z cyklu Poznaj historię moich pacjentów. Dzień dobry, panie Witoldzie.
Dzień dobry.
Dzisiaj pan Witold zdecydował się podzielić z wami swoją historią, kolejną, zupełnie inną niż te poprzednie, także zostańcie z nami do końca, bo na pewno dowiecie się czegoś nowego, czego jeszcze w poprzednich filmach nie było. Będą elementy, które oczywiście muszą się powtarzać, bo taki jest zamysł tego kanału. Także panie Witoldzie, cofamy się wiele lat wstecz. Zaczniemy sobie em, od szukania czynników ryzyka.
Od urodzenia?
Nie, aż tak nie.
Nie.
E, zaczniemy sobie od e, poszukania czynników ryzyka, potem powie Pan nam, co się wydarzyło, że Pan tu trafił, a potem coś wymyślę jeszcze. E, także chciałabym zadać Panu takie pytanie. Czy Pan wie, co Pana sprowadziło na rehabilitację kardiologiczną, czyli co mogło doprowadzić do tego, że zachorował Pan na chorobę układu krążenia?
Nie wiem. Pech. <laughs> Nie, żartuję, żartuję.
Tak, edukacja!
<laughs> E, no bardzo długo z pewnością e, żyłem niedobrze, niezdrowo mm, i to sporo trwało, ale to też predestynuje do tego zawód, który uprawiam.
Mhm.
Nigdy nie było czasu, żeby zjeść, więc człowiek żywił się słodyczami. Po jakimś tam czasie tusza stała się nie do zniesienia, bo ważyłem sto czterdzieści pięć kilogramów.
Bardzo dużo. To już jest, to już jest punkt, w którym to jest naprawdę no, bardzo duża otyłość, tak.
Bardzo dużo, tak. To było niebezpieczne i ja doszedłem do wniosku, w związku z tym, że jestem uparty i strasznie konsekwentny, jakieś dziesięć lat temu, że trzeba z tym powalczyć, bo noszenie tych czterech dodatkowych wiader wody jest zupełnie niepotrzebne.
Mhm.
Zresztą przestało być to wygodne również i,
Domyślam się.
i zabrałem się za to w dosyć chyba sensowny sposób, bo przez te dziesięć lat schudłem czterdzieści pięć kilogramów, teraz już nawet więcej, powyżej pięćdziesięciu.
Mhm.
Stosując dosyć rozsądną dietę, no właściwie muszę przyznać, że leciałem na keto, i, i, ale wyzwoliłem się od węglowodanów, od cukru, od tego wszystkiego, co było takim zamiast jedzenia, prawda, jak nie ma się czasu w ciągu dnia pracy, to człowiek jadł tabliczkę czekolady, no koszmar absolutny, i zapijał litrem Pepsi.
Okej.
Od Pepsi byłem uzależniony, wyzwoliłem się. No i myślę, że to mimo tego, że ostatnie dziesięć lat jest dosyć zdrowe u mnie, to znaczy zmieniła się zasadniczo dieta, dużo sałat, dużo zieleniny, dużo, dużo dobrych rzeczy, ryb.
Mhm.
I to, że sobie robiłem codziennie od prawie ośmiu lat takie dwadzieścia tysięcy kroków co rano.
Mhm.
Jednak doprowadziło mnie do sytuacji, że wylądowałem w tym miejscu i muszę zasuwać na tych rowerkach.
Ale już teraz pan wie, co do tego doprowadzi.
Bo miałem zawał.
No właśnie, do tego dojdziemy. Jak wielu e, moich pacjentów, którzy tutaj zasiadają, jest pan po zawale. E, także te czynniki ryzyka myślę, że mniej więcej mamy zidentyfikowane i no to chciałabym, żeby to wybrzmiało, że to, że pan ostatnie osiem czy dziesięć lat się trochę tak otrzeźwił i zmienił swój styl, styl życia i poszedł tą dobrą ścieżką, to jednak przez wiele lat poprzednich swojego życia, no nie ukrywajmy, no zapracował pan na tą chorobę wieńcową solidnie, sam.
Nie mam choroby wieńcowej.
Nie ma pan. No to słucham, no to niech pan powie, skąd pan ma ten zawał?
Nie mam choroby wieńcowej. Absolutnie nie. Myślę, że tutaj nie jestem absolutnie człowiekiem, który się na tym zna i który może udzielać takich informacji.
Właśnie o to chodzi, żeby pan mówił to tak, jak pan wie i czuje.
Pan profesor, który mnie prowadził w szpitalu na Lindleya, pan profesor Pruszczyk, powiedział, że to dosyć pechowy zawał, że i miażdżyca nie jest tak wielka, i, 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 i ale jednak jest, tak.
Mhm. Ale jednak jest.
I, i nie mam wieńcówki. No, po prostu tak się stało. Myślę, że bardzo decydujący w tym był stres ostatnich miesięcy, który mnie, ja jestem naturą lękową, stresującą się bardzo i zawsze widzę najgorsze scenariusze i to rzeczywiście doprowadziło mnie do sytuacji takiej, w której uznałem, że jest prawie bez wyjścia.
Mhm.
Plus coś, od czego jestem wolny od miesiąca, więc dzisiaj sobie kupię ciastko, czyli papierosy.
No i super.
Bo przed zawałem zapaliłem i to pamiętam dobrze i później zaczął się ten nieznośny, koszmarny ból, którego nikomu nie polecam. To
Czyli palił, jakby nie patrzeć, palił, palił, palił dużo.
palił, palił.
Dużo się stresował, niezdrowo się odżywiał, niespecjalnie się ruszał, do tego jest mężczyzną w określonym wieku.
Bardzo dużo.
Jak sypiał?
Sypiał,
Tak.
zanim odkryto u mnie wysokie ciśnienie, które też jest tutaj, jestem nadciśnieniowcem.
Tak, do tego dojdziemy, tak.
Pamiętam, że kładłem się o pierwszej w nocy, a obudziłem się o trzeciej i byłem już cały dzień na chodzie.
Okej.
Nie bolała mnie głowa, nic, zmierzono mi ciśnienie, okazało się, że mam dwieście czterdzieści na sto osiemdziesiąt.
A czy pan przez ten... Okej. A, i od tego się, rozumiem, zaczęło leczenie nadciśnienia.
Było tak grubo. Tak, tak.
Mhm. A czy pan się badał wcześniej?
E, który mężczyzna się bada wcześniej? No.
No właśnie, tak myślałam, tak bywa.
Ale przyznaję, że już w tym ostatnim okresie, tym dziesięcioletnim, tak.
Mhm. Tak, już tak.
Robiłem sobie badania, wszystko było
Czy jakieś choroby były rozpoznane poza nadciśnieniem, które my czasem łączymy z chorobami układu krążenia?
e, dwa, dwa lata temu, trzy lata temu odkryto cukrzycę dwójkę, którą ustabilizowałem i mam ją absolutnie pod kontrolą.
Mhm. Okej. Cholesterol?
E, ja nigdy nie miałem specjalnie wysokiego, miałem dwieście chyba. To taka była.
Okej, okej.
I przez jakiś czas, już właśnie w tym też ostatniej dekadzie, czyli w tej zdrowej, nazwijmy ją, miałem to w jakichś stabilnych ramach, bo jakieś sto czterdzieści miałem, brałem lek na to.
Mhm. Mhm.
E, czyli myślę sobie, że oprócz tego stresu i tych fajek, to to wszystko, co się stało, jest związane z tym, że, że to niezdrowe życie się odezwało. Te dwie dekady wcześniej po prostu.
Odezwała? Tak, wie pan, teraz już się coraz więcej o tym mówi, że na miażdżycę zaczynamy sobie pracować bardzo wcześnie i właściwie u osób, a właściwie u dzieci w wieku szkolnym ona się zaczyna już rozwijać, jeżeli nie prowadzą takiego trybu życia, jakie powinny. To już wtedy to się odzywa, zaczyna się tworzyć. Także no te lata, które były nie najlepsze u pana, na pewno właśnie w tej miażdżycy nam się objawiły, pomimo tego, że był pan tyle czasu na dobrej ścieżce, co ja oczywiście doceniam.
Bo to powinno być zupełnie odwrotnie. To powinno być zupełnie odwrotnie. To znaczy szaleć powinniśmy teraz, już w tym wieku, w jakim jestem teraz, i tak żyć, jak się żyło dwadzieścia lat temu, a tamten okres trzeba było spędzić tak, jak żyję przez ostatnie dziesięć lat, czyli dobre jedzonko i wszystko takie grzeczne i, i takie nudziarstwo.
<laughs> No wie pan, że to tak nie działa.
I, a teraz już właściwie można wszystko, jak się ma prawie sześć dych, nie?
No tak. Panie Witku, wie pan, bo zapytałam o to wcześniej, że ja teraz tutaj wrzucę Państwu na e, taką miniaturkę, jak pan e, wyglądał jeszcze w tym, nazwijmy to, e, złym stylu życia, w tym okresie, kiedy jeszcze pan się za siebie nie zabrał, kiedy to oświecenie nie dotarło, także Państwo sobie mogą teraz zobaczyć kilka fotek z tego czasu.
Wyglądałem jak rosyjski mafiozo z Władywostoku.
Jak ponczuszek.
Jak koszmar.
<laughs> Ponczuszek.
Koszmar.
E, Panie Witku, co się stało, że pan postanowił pojechać na S O R?
E, w trakcie zawału
No i skąd pan wiedział, że to jest zawał?
absolutnie od razu się domyśliłem.
Aha, no.
E, ból był nieznośny. Jeszcze w związku z tym, że jestem nadhigieniczny, zdołałem wziąć prysznic szybki, bo już wiedziałem, że wyląduję w szpitalu i
Niech pan mi opisze ten ból. Że pan to czuł, że to już jest to.
e, potwornie mocny ból. W związku z tym, że jakoś do bólu jestem przyzwyczajony, bo czasem zdarzało mi się od dawna już nie przez zmianę diety pewnie rodzić kamienie nerkowe. Uważałem, że to jest straszny ból.
Tak słyszałam podobno, że to jest coś strasznego.
Straszny absolutnie, ale ten e, był bólem, który doprowadził mnie do paniki.
Mhm. To się często łączy, tak.
Był potwornie silny ból z przodu w klatce piersiowej, e, połączony z coraz krótszym oddechem e, i wpadaniem w jakąś absolutną panikę.
Mhm. Czy to się stało w domu?
E, to się stało w domu, tak.
Czy pan, nie wiem, czy pan miał jakąś większą aktywność fizyczną, zestresował się pan, coś się takiego wydarzyło, czy to było zupełnie w spoczynku, w takiej
Nie, zupełnie w spoczynku. Ja byłem od jakichś dwóch miesięcy w takiej stresującej sytuacji, więc ten głowa cały czas tam pracowała sobie na nie.
sytuacji zwykłej, że tak powiem? Mhm. Mhm.
Ale to był dzień, to była sobota, kiedy poszedłem normalnie na zakupy, zrobiłem je, czułem się bardzo dobrze, wróciłem do domu, rozpakowałem zakupy, przygotowałem śniadanie i stanąłem sobie po prostu na balkonie with cigarette.
Aha.
I, i wtedy ten ból się zaczął.
Mhm.
Wcześniej kompletnie nic się działo. Zresztą jest to o tyle szokujące, że ja właściwie pierwszy raz od dzieciństwa w szpitalu wylądowałem. To ten lęk i szok tego jest niesamowity zupełnie.
I jak pan poczuł ten ból, już się pan spodziewał, że to to, to zadzwonił pan po karetkę. Czy...
Poprosiłem partnerkę, żeby zadzwoniła.
Dobrze. I przyjechaliście na S O R.
Tak.
E, I na S O R-ze, rozumiem, że po badaniach okazało się, że to jest zawał.
Nie, ja już byłem przebadany, bo miałem chyba moment odejścia, bo był używany defibrylator.
Ja przyznam się szczerze, że nie pamiętam wyniesienia mnie z domu nic.
Mhm.
Pamiętam moment obudzenia się na jadących noszach. Jechałem od razu na stół, na stół do koronografii.
Mhm.
Więc nie pamiętam w ogóle całego tego soru i tak dalej. Ja myślę, że bezpośrednio z karetki wylądowałem od razu na, na tym stole i zobaczyłem ten wielki ekran z bardzo pięknym obrazem w tle, czyli moje piękne żyły i tak dalej.
Moim sercem. <laughs>
<laughs> I to bolało. Ja strasznie długo sińce miałem.
O masz, bolało.
Bardzo.
Bardzo, bardziej na pewno niż ten ból w klatce piersiowej. E, Panie Witku, i dobra, mamy to, że trafia Pan na stół, tam jest przeprowadzany zabieg, ląduje Pan na oddziale. Skąd Pan się dowiedział, że jest w ogóle coś takiego jak rehabilitacja kardiologiczna?
Wszyscy lekarze, którzy podchodzili do mnie na oddziale podczas tego tygodnia, który spędziłem na O J K u, bo to O J K jest oddział intensywnej opieki kardiologicznej, <clears throat> mówili mi, że bardzo pomocne w dalszym życiu będzie skorzystanie z rehabilitacji.
Mhm. Mhm. Tak, tak. Mhm. Super, bardzo się cieszę, że to od nich wybrzmiewa w końcu.
Od nich absolutnie, od wszystkich i, i wręcz pan profesor Pruszczyk powiedział mi, że ludzie, którzy korzystają z tej rehabilitacji, rzadko się już u niego pojawiają.
O, cudownie, no to, tego mi Pan nie powiedział wcześniej, to cudownie, to miód na moje serce.
Absolutnie takie, takie zdanie opadło, absolutnie. Tak. A w związku z tym, że ja mam ochotę jeszcze sobie trochę pożyć, <laughs> to absolutnie to zastanawiam się, czy jeszcze raz nie.
Czyli nie zastanawiał się Pan w ogóle, jak ta propozycja padła, czy chce Pan skorzystać z tego programu?
Właściwie w jakimś sensie to tak wyglądało, że, że szpital na Lindleya postawił mnie przed faktem dokonanym. Powiedział dwudziestego dziewiątego pan się ma zameldować tutaj.
Bardzo to czasem tak należy.
Tak, ale to jest okej.
To jest okej. Czyli w ogóle Pan się nie zastanawiał, czy ja idę, czy ja nie idę, co to jest ta rehabilitacja, co ja tam będę robił, tylko generalnie nakazano mi, że taki tryb, to, to tak wygląda, to idę.
Oczywiście, że tak. Jest oczywiste dla mnie, że idę. Oczywiste było dla mnie, że idę.
Super.
Że to jest coś, co w jakimś sensie pomaga mi.
No właśnie chciałam zapytać, czy Pan miał jakieś oczekiwania albo wyobrażenia na temat tego, jak to będzie tutaj wyglądało?
Żadnych, żadnych, żadnych.
Nie. Po prostu stwierdził Pan, że, że przychodzimy.
<clears throat> Wręcz w jakimś momencie, bo e, rozmawiałem o tym z panią psycholog, człowiek jest pełny lęków po takim, po takim e, czymś jak zawał i zwłaszcza, że to pierwszy raz w szpitalu i tak dalej.
Mhm. Tak, tak.
Więc jak usiadłem na ten rower tutaj ćwiczeniowy pierwszy raz, to myślałem, że to nie za dużo zmęczenia będzie i tak dalej. Cały czas działają takie, śledziłem się, czy to coś mnie nie zakuje, czy...
Tak. Myśli się też, nie? Mhm, mhm. To, to normalne.
E, ale powiem szczerze, że no mam dni załamania, że nie chce mi się rano wstać i przyjechać, ale w związku z tym intensywnie, tak.
Mhm. Szczególnie, że u nas jest to dosyć intensywnie, no bo przyjeżdża się codziennie, tak?
Ale absolutnie czuję e, zmiany. Czuję zmiany.
No to cieszę się, że Pan o tym, no właśnie cieszę się, że Pan to mówi, bo chciałabym też zapytać, skoro nie było <clears throat> oczekiwań, to na szczęście my nie mogłyśmy zawieść, mogłyśmy tylko zadziałać na korzyść, że Pana pozytywnie zaskoczymy tym, co się tutaj dzieje.
No choćby dzisiaj, po dzisiejszym ćwiczeniach.
E, Jesteśmy, myślę, że właściwie jeszcze nawet nie w połowie tego cyklu rehabilitacji. I właśnie chciałam zapytać, czy już Pan czuje jakąś zmianę? Ja się spodziewam, że tutaj nie ma nie wiadomo jakiejś tam zmiany w wydolności, bo to jeszcze nie czas, ale czy Samo to, że Pan tu przychodzi, spotyka Pan się z tymi osobami, rozmawia Pan z nami, z Panią psycholog, no jednak ćwiczy Pan. Czy czuje Pan już coś? Drgnęło? Coś się zmieniło?
Ja się generalnie czuję dosyć dobrze i e, lubię się rano skatować.
No, <laughs> czyli odpowiadamy na Pana potrzeby doskonale.
Mimo tego, że jestem, że jestem czasem zażenowany poziomem swojego rozciągnięcia na przykład, to jestem uparciuchem i to sprawia mi jakąś, mimo tego, że wracam z zakwasami i już tam właściwie w domu jestem nieczynny, jak taki osiemdziesięciolatek, poproszę tylko o jedzenie.
Ale to minie. <laughs>
<laughs> Nie, nie, to jest, czuję, że to jest dobre.
Super.
E, mam coś takiego w organizmie, tak jak było trochę z tym ostatnim dziesięcioleciem zdrowia, że e, słucham tego, co się dzieje tutaj. Na przykład w jedzeniu mam okres na przykład orzeszkowy. I chcę jeść orzechy.
Wiem coś o tym, ponieważ moja para pracowa też mi o tym ciągle mówi.
I jem orzechy.
O, zaczyna się sezon orzechy. A ja mówię, pamiętaj, że nie można zjeść całej miski, tylko garstkę.
Tak, tak. I, ale później przerywam i pomidory na przykład.
<laughs>
I, i tak nie mam okresu i myślę sobie, że organizm sobie reguluje. Tak.
Panie Witku, a gdyby Pan miał dać jedną złotą radę osobom, które oglądają ten kanał, dbają o zdrowie i chcą zrobić wszystko, żeby zapobiec chorobom układu krążenia u siebie, to co by Pan powiedział z własnego doświadczenia? Bo wydaje mi się, że te rady są najcenniejszym punktem tych wywiadów.
Jeść zdrowo, nie palić papierosów i ruszać się, bo myślę sobie, że uratowało mnie też to, że jednak dziennie robiłem dwadzieścia pięć tysięcy kroków i codzienne spacery, myślę, jednak coś tam wniosły, e, więc ten ruch jest niezwykle ważny.
Mhm.
Strasznie o tym zapominamy, sam o tym zapomniałem, bo widzę, jak tutaj się czasem poddaję na tych zajęciach.
Nie poddaje się Pan.
Jak stra- nie poddaję się, ale walczę, jak, jak strasznie jesteśmy zastali, to jest...
Walczy Pan. No i dobrze, i o to chodzi.
E, Prawdopodobnie będę, zrobię, zrobię wszystko, żeby jeszcze raz tu wylądować na tej, na tej rehabilitacji.
Ale bez zawału już zapraszamy. Z samym skierowaniem od kardiologa.
Bez zawału oczywiście. Z samym skierowaniem, absolutnie.
<laughs> Dobrze.
Jakie zawały już skończyłem, jeden wystarczy.
Już skończyłem. Tak, też tak myślę. Panie Witku, bardzo się cieszę i bardzo dziękuję, że Pan się zgodził opowiedzieć swoją historię, bo jak zawsze była zupełnie inna i ciekawa. Kolejny dodatek do mojego fantastycznego kanału i z fantastycznym pacjentem. Także bardzo dziękuję. My się jeszcze widzimy, jak już ustaliliśmy, za dwa tygodnie, a potem again and again and again.
Dobrze.
<laughs> Dobrze, dziękuję bardzo.
<laughs> Wchodzę w to. Dziękuję bardzo.